Siema, jeszcze przed chwilą prosiłbym cię o zostawienie łapki w górę, no i obejrzenie tego filmu do końca, osoby tutaj nie będę żydził, bo aktualnie nie wypada. I ogólnie mówiąc, nigdy nie sądziłem, że będę musiał robić film o chłopie, którego znam półtorej roku, pomagałem mu odzyskać kanał i ogólnie nawet spoko się dogadywaliśmy. Ogólnie jak wiecie bądź nie wiecie, Serfero ostatnio odpalił swój projekt o nazwie GoatRP.
Otwieram swój serwer Rolplay. GoatRP.
I teraz pytanie, czy jest to jego autorski pomysł, czy ten twór intelektualny nie został przypadkiem zajebany ode mnie od Gofreza. Dla jasnego kontekstu sytuacji, 10 lipca miałem sobie streama i Serfero po prostu do mnie napisał podczas streama, czy nie miałbym ochoty założyć z nim serwera Rolplay. Ogólnie odnośnie serwera Rolplay już rozmawiałem wcześniej z Gofrezem. Ogólnie Serfero o tym nie wiedział, ale jako że do mnie napisał, postanowiliśmy tam pogadać i pierwszą rzecz, która mi się dosyć nie spodobała, to na samym początku rozmowa od razu, wiecie, nie kręciła się wokół tego, co będzie na serwerze, tylko wokół procentów, jakie mają być po prostu do kieszeni. Serfero chciał strasznie za duży procent, bodajże było to 70-30. Oczywiście nie mam tutaj żadnych nagrań, bo nie nagrywam rozmów prywatnych, jeżeli mam z kimś dobry kontakt i nikt nic mi nie zrobił, bo po prostu jest to chujowe takie nagrywanie, więc możecie mi wierzyć na słowo bądź nie. Tam rozmowy przeszły dalej, głównie toczyło się wokół procentów, zamiast tego, co będzie na serwerze. Po jakimś czasie postanowiłem napisać do Gofreza, czy faktycznie nie chciałby z nami zrobić może w trójkę tego projektu. Gofrez napisał w sumie czemu nie. I teraz przejdźmy do sedna sytuacji. Serfero dał pinga u siebie na Discordzie, że szukamy deweloperów. Ja również dałem u siebie pinga, że szukamy deweloperów. Poszedłem pogadać z jednym serwerem, z którym mamy dobry kontakt, czy przypadkiem nie chcieliby wziąć udziału w tym projekcie, podzielić się deweloperami, bo ogólnie znaleźć deweloperów jest dosyć ciężko. No i w sumie wyszło na to, że ogarnęliśmy sobie jakieś osoby, które by mogły nam postawić ten serwer. Wszystko na początku przekazałem Gofrezowi, bo Serfero nie wydawał się dosyć zaangażowany w ten projekt, ponieważ on poszedł szukać na własną rękę deweloperów i z tego co pamiętam poszedł sobie na Wavesa czy inny tam serwer, nie pamiętam już do końca. Chyba zaproponowali mu o wiele lepszy procent, zamiast dzielić się porówno dla każdego i powoli po prostu zaczął się wysypywać. Zaczął się zastanawiać, czy w ogóle chciałby z nami to robić, gdy już wcześniej były tam jakieś ustalenia i po prostu zamiast skupić się na deweloperach, których zaproponowaliśmy, chodził sobie do innych serwerów i szukał sam na własną rękę i poniekąd był niezdecydowany, aby robić z nami projekt. Dokładnie tego samego dnia, kiedy on tam szukał tych deweloperów, my z Gofrezem siedzieliśmy parę godzin, aby wymyślać nazwę na nasz serwer. Po około 3 godzinach siedzenia nad nazwami, Gofrez spadł, aby wymyślić Goat RP. Dlaczego Goat? Ponieważ Gofrez nawija w swoich piosenkach, że jest Goatem i w sumie mi się ta nazwa spodobała i Serfero jak to usłyszał mówił: o, zajebista nazwa. Po jakimś czasie wraz z Gofrezem usiedliśmy sobie do rozmowy i uznaliśmy, że Serfero nie jest zbyt, można powiedzieć, zaufaną osobą, aby z nim robić projekt, ponieważ nie patrzy na to takimi kategoriami jak my i szukał sobie osób na własną rękę, zamiast już to robić wspólnie, jak to było ustalone na początku. Więc można powiedzieć, że z Gofrezem go odpuliliśmy. I z Gofrezem tego samego dnia dalej szukaliśmy osób, które mogłyby nam coś więcej zaproponować odnośnie tego serwera, czyli deweloperów, które mogłyby nam pomóc w tym projekcie. No i znaleźliśmy właściciela NotRP, czyli PK'a, który dobrze zna się na prowadzeniu serweru. Obgadaliśmy, jak to ma wyglądać, jaki ma być zamysł serwera, skrypty, jakie byśmy chcieli i tak dalej. Podaliśmy mu nazwę, czyli GoatRP i wszystko do tego czasu wydawałoby się dosyć spoko, gdyby Serfero wykazał się sam swoją kreatywnością i nie podpierdolił nam domeny i nazwy, ponieważ pewnie o tym nie wiecie. Podczas tych rozmów oczywiście przekazaliśmy mu, jaka ma być to nazwa, tam jak już powiedziałem wcześniej, że się z tego cieszył oraz jaki miałby być zamysł na logo. To po odpuleniu dosłownie dzień później Serfero napisał do mnie na Messengerze taką wiadomość. Ja nie wiem, czy będę to kontynuował, bo nie mam z kim, czyli szukanie osób na własną rękę coś mu nie wyszło, ale jakbym miał, to masz coś przeciwko, żebym dał nazwę GoatRP. Ja napisałem mu, że oczywiście, że miałbym coś przeciwko, bo jest to nasz pomysł i to my robimy pod tą nazwą. Napisał no okej, czaje, czaje. I pewnie jak myślicie, no okej, czaje, czaje, to według Serfero nie jest zrozumienie, że ma nie podpierdalać nam tej domeny oraz nazwy. A co zrobił Serfero? Dosłownie pół godziny później wykupił nam domenę oraz podjebał zamysł na logo. I szczerze, my z Gofrezem się tak wkurwiliśmy na to, bo mieliśmy już praktycznie wszystko przygotowane pod tą nazwę, pod logo i tak dalej, lecz niestety nasz kreatywny Serfero nie wykazał choć krzty godności, aby nam nie podpierdzielać pomysłu. Więc w skrócie patrzenie na siebie oraz robienie pieniędzy na własną rękę przeważyło i znajomości czy koleżeństwo nie miało wtedy znaczenia. Wiecie, jakby mi mój znajomy napisał, żebym czegoś nie brał, ponieważ on będzie robił pod tą nazwą albo pod tym logiem czy coś takiego, to nie zachowałbym się troszkę jak śmieć i nie wykupiłbym mu tej domeny. Ale niestety doszliśmy do wniosku z Gofrezem, że Serfero na ten projekt bardziej patrzył kategoriami pieniężnymi i chyba aby robić to bardziej pod siebie. Więc jeżeli chodzi o nas i o nasze stanowisko, to fajnie by było, jakbyś Serfero nie przedstawiał tego jako swój projekt, tylko podpierdzielony zamysł ode mnie i od Gofreza. A jeżeli chodzi o nas i o nasz projekt, jak to teraz będzie wyglądać, jak już nie mamy niestety naszej domeny oraz nazwy, to link w opisie do xanRP. Pozdrawiam, więcej info dostaniecie na dniach.